Siema, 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 tutaj Oneks. Wbijamy dzisiaj trzydziestą piątą rangę na Piperce. Przepraszam za to, że wczoraj nie był odcinek na tym kanale. Przepraszam bardzo. To jest chyba czwarty odcinek na tym właśnie kanale. Choć wbijamy w następnym odcinku możliwe prestiż, prestiż na kicie. Spróbujemy wbić ponad dwieście pucharków. dwieście. To będą trzy odcinki. Rozumiecie? Trzy. Zaczynamy. Na napadzie. Muszę jedną rundę. I spróbujemy też jedną rundę na kicie. Spróbujemy chociaż, albo nie. Nie, wbijemy Angelo na piętnastą rangę. Let's go. Huh. Trudno wbijało się tą Piperkę, bo miałam na początku niskie pucharki na niej. Mogę do... Eee, równo Piper. O! Byron! Kocham cię. Czekaj, ja tam kurwa przebiegnę. Nie. Kurde. Jakby Byron mnie leczył. Oni mają problem. A jednak nie. Edgar ma problem. A nie, jednak mają problem. Edgar na jego miejscu bym wskoczył na niego. Jak ostatnią rundę mi sklepie, to pożałuję. No i dupa. Ale mamy... On ma ulta, ja mam ulta. Dobrze, hiper jeszcze wbicie. O! Pięknie Piperkę obiłem. Na środek. Dobrze, Edgara zabiłem. Niech się skupią tylko na Piperce. Dobra. Brock! Brock tylko!
Na spokojnie, idźcie do niego. Możecie to wygrać. No dawaj. Usani, tam. Jest! Jakby nie to wbicie się na tego Edgara. I dacie ulta. Ten ult. Mogą przyjść tu. By był ucieszony. Jakby mi przyszli. Ale nie. O! O! Blisko. Czy ten Edgar chce prób... Co on próbuje? O! Kurde. Oj, pięknie. Pięknie, bardzo pięknie. Na S wygraliśmy S. Oczywiście trzydziesta piąta ranga na Piperce, jak inaczej? Oczywiście wygraliśmy. Widzicie? czterdzieści jeden. Trzy wygrane. Yy, gdzie jest Angelo? O! Angelo. Song tutorial. Dobra. Próbujemy, próbujemy. Dobra. Lecimy z tym. Mamy, załóżmy, dwie próby. Dwie rundy na wbicie go. No i Byron przeciwko mnie. Przed chwilą kochałem go. Teraz nie będę. Ale nie wiem, jak oni mogą mieć pipe. Tam. No i idealnie do krzyka. Ja nie wiem, jak przeżyję. Dobra.
No i pięknie, widzicie to? Widzicie, ale I'm... Niestety będziemy musieli zaraz kończyć odcinek. Ale to nic. Krótszy będzie trochę, jak zwykle. Choć spró- będę próbował wam robić odcinki też na Robloxie. I będą trochę dłuższe, jak się uda. Jak się uda, to na spokojnie będziemy robić odcinki. Z Robloxa, z Brawl Starsa. Może z innych gierek. Jak się uda. O kurde. No to super. O kurde. No to jak on mnie trafił? Jak przegramy, to nie jest. To jest ostatnia runda, dlatego bo nie mogę zagrać więcej. Bo siedem minut pięćdziesiąt sekund gdzieś będzie odcinek, dlatego ja się alam. No i dupa. Koniec. Nie wbite. No, widzicie, to koniec niestety. Niestety, ale wbiliśmy Piperkę na trzydziestą.